Cześć, właśnie kończę porządki w moim 840 litrów, w moim low-techu. Pokażę Wam, ile wyrwałem liści lotosów. To są liście lotosów, trochę mchu. No i jeszcze oczywiście sporo ich zostało w akwarium. Sorry, że tak z ręki, ale jeszcze mam robotę w 900, więc to jest taka teraz co 2 tygodnie robię wyrywanie i przycinanie. Akwarium ma się dobrze. Ryby zadowolone. Małe barwniaki rosną. Pokażę Wam, co ja tu mam pod tą bałaganiarską moją pokrywą. Tu jest jeden filtr wewnętrzny, który porusza wodę, który nie jest filtrem, tylko jest po to, żeby poruszać wodę i natleniać ją. Tu jest drugi. Tak wygląda oświetlenie. Ilość oświetlenia, rośliny, ryby, wszystko będzie w opisie, także sobie możecie zobaczyć. Dobra, kończy się nalewać woda, więc muszę działać dalej. Trzymajcie się, hej!